Na antenie Kroniki Kozienickiej pora na serwis sportowy. W tym wydaniu siatkówka, piłka nożna i tenis stołowy. Rafał Koczek, witam Państwa serdecznie. Rozpoczynamy od siatkówki. K K S podejmował w minioną sobotę Spartę Grodzisk Mazowiecki. Gospodarze powalczyli, lecz wicelider okazał się za mocny. Zapraszam na relację. W piętnastej kolejce drugiej ligi siatkarze Enei K K S-u Kozienice podejmowali Spartę Grodzisk Mazowiecki. W sobotę jedenastego stycznia na parkiecie Kozienickiej Hali Sportowej rywalizowały piąty i drugi zespół tabeli. Z przyczyn rodzinnych zabrakło trenera Marka Grzelczaka. Pod jego nieobecność nasz zespół poprowadził Michał Kalita. K K S zagrał sprawdzonym i najmocniejszym składem. Michał Ostrowski, Wojciech Ranecki, Karol Bartnik, Michał Trąbka, Daniel Ostrowski, Adam Ostrowski i na libero Robert Głogowski. Pierwsza partia bez większych emocji. Zdecydowanie lepiej w mecz wprowadzili się goście. Siatkarze Tomasza Rosy wyraźną przewagę zbudowali tak naprawdę w jednym ustawieniu. Najpierw po serii dobrych zagrywek Marcina Karakuły i słabym przyjęciu K K S-u ze stanu cztery pięć odjechali na dziesięć pięć. A w drugiej części seta dołożyli jeszcze serię punktów, gdy w polu serwisowym ponownie stanął rozgrywający Sparty. Gospodarze nie mieli punktu zaczepienia, brakowało dokładnego przyjęcia i siły rażenia w ataku. Pierwszego seta goście wygrali do szesnastu. Zdecydowanie większe emocje towarzyszyły kolejnym odsłonom. W drugiej Sparta dalej grała swoje, ale gospodarze zdecydowanie poprawili przyjęcie. W ataku rozkręcił się Adam Ostrowski i choć goście kilka razy urywali się na trzy cztery punkty, Kozieniczanie szybko odrabiali straty. Po asie serwisowym Daniela Ostrowskiego było po dwadzieścia dwa. Końcówka seta jeszcze bardziej rozgrzała i tak bardzo żywiołowo dopingujące trybuny. Sparta miała dwie piłki setowe. Gospodarze po niewiarygodnej wręcz akcji, najdłuższej w całym meczu, obronili pierwszą, a następnie asem popisał się Trąbka. Grę na przewagi dwadzieścia sześć dwadzieścia cztery wygrali jednak goście i to oni prowadzili już dwa zero. Trzecia partia, podobnie jak poprzednie, na początku była wyrównana. Jednak tym razem im dalej, tym lepiej grali siatkarze trenera Kality. W ataku Adama Ostrowskiego dobrze wspierali Daniel Ostrowski i Karol Bartnik. K K S systematycznie powiększał przewagę. Po dwóch punktowych zagrywkach atakującego gospodarze prowadzili siedemnaście jedenaście.
I nie wypuścili już prowadzenia. Wygrali do siedemnastu i przedłużyli nadzieję na korzystny wynik. Dobrze zaczęli także czwartego seta, prowadząc siedem cztery. Ale Sparta szybko wyrównała. Wymiana ciosów i walka punkt za punkt trwała aż do stanu po osiemnaście. Wówczas trzy szybko stracone punkty zaważyły na końcówce seta, który okazał się ostatnim. Gospodarze nie skończyli trzech piłek w ataku. Sparta odskoczyła na dwadzieścia jeden osiemnaście i do końca kontrolowała sytuację. Goście wygrali do dwudziestu jeden, a cały mecz trzy do jednego. Mimo porażki K K S pokazał się z dobrej strony i poza pierwszym setem zawiesił poprzeczkę wiceliderowi dość wysoko. W pozostałych meczach pewne wygrane Necka i Kampera oraz pięciosetowe thrillery w Międzyrzecu Podlaskim i Belsku Dużym. Lider z Augustowa wygrał w Spale trzy zero, a w Wyszkowie gospodarze także bez straty seta pokonali czerwoną latarnię tabeli, rezerwy Lechii Tomaszów Mazowiecki. Niesamowicie wyrównany mecz zobaczyli kibice w Międzyrzecu Podlaskim. Miejscowy M T S pokonał Kartpol Kobyłka trzy do dwóch. Wszystkie partie rozstrzygnęły się różnicą dwóch lub trzech punktów. W drugim secie grano aż do stanu czterdzieści jeden trzydzieści dziewięć. Tiebreak był potrzebny również w starciu S K K z Metrem, górą goście ze stolicy. Wygrał również drugi zespół z Warszawy. Mozwola dość gładko ograł akademików z Olsztyna trzy do zera. W tabeli bez większych roszad. Prowadzi Necko Augustów. Punkt za liderem jest Sparta. Trzecie miejsce zajmuje Kamper. Dalej Kartpol Kobyłka i K K S Kozienice. Dwie ostatnie pozycje zajmują S M S Spała i Lechia Tomaszów Mazowiecki. Ostatnia drużyna wciąż bez punktów. Przechodzimy do piłki nożnej. Najpierw w odsłonie halowej. Zapraszam na skrót dwóch pierwszych spotkań amatorskiej ligi. Po blisko miesięcznej przerwie wznowiła rozgrywki amatorska halowa liga piłki nożnej. Pierwszą tegoroczną kolejkę zainaugurował mecz ósmej i dziesiątej drużyny tabeli. Łukawa, zielono-czarne stroje, grała z Kajakusem. Spotkanie nie miało faworyta, lecz po wyrównanym początku z każdą minutą coraz wyraźniej zaznaczała się przewaga Kajakusa. Szczególnie jeśli chodzi o łatwość, z jaką dochodzili do strzałów. Na efekty nie trzeba było długo czekać. Wynik w piątej minucie otworzył Damian Pawlik. Kilkadziesiąt sekund później podwyższyć mógł Edwin Konofał. Przed zmianą stron Kajakus dołożył jeszcze dwa trafienia. Uderzenie Pawła Majewskiego obronił bramkarz Łukawy, ale przy dobitce Przemysława Słomskiego nie miał nic do powiedzenia. Ten sam zawodnik trafił w ostatniej minucie pierwszej połowy. Dokładnym podaniem z rzutu rożnego Słomskiego obsłużył Konofał.
Po zmianie stron nadal oglądaliśmy bardzo otwarte spotkanie z dużą liczbą sytuacji. W szesnastej minucie niewiele pomylił się Majewski, a już kilkadziesiąt sekund później Łukawa zmniejszyła dystans za sprawą gola autorstwa Jakuba Murawskiego. Okazało się, że było to jedynie honorowe trafienie. Więcej sił w końcówce zachowali gracze Kajakusa. Drugie zwycięstwo w rozgrywkach przypieczętował ten, który rozpoczął strzelanie. W ostatnich dwóch minutach Damian Pawlik jeszcze dwukrotnie pokonał bramkarza Łukawy, a jego drużyna wygrała pięć do jednego. Ciekawie zapowiadało się kolejne spotkanie. Naprzeciw siebie stanęły Sator dziewięć dziewięć siedem, jeden z bardziej doświadczonych zespołów, oraz rewelacyjnie spisujący się w tej edycji, kroczący od wygranej do wygranej Konkret Team. Od początku zdecydowanie lepiej na parkiecie wyglądał lider. Konkret Team przeważali, szukali okazji, by pokonać Kamila Kowalczyka, lecz bramkarz dziewięć dziewięć siedem spisywał się bez zarzutu. W kolejnych minutach gra się bardziej wyrównała. Tempo było dobre, była energia i twarda walka, lecz wyraźnie brakowało sytuacji i dokładności. W konsekwencji w pierwszej połowie kibice nie doczekali się bramek. Trochę inaczej wyglądał obraz gry po zmianie stron. Drugie dwanaście minut toczyło się pod dyktando lidera. dziewięć dziewięć siedem praktycznie ograniczyli się do rozbijania akcji, a sami nie mieli argumentów w ofensywie. Przewaga Konkret Team w końcu przyniosła oczekiwany efekt. W piętnastej minucie ładnym uderzeniem popisał się Hubert Wasiński. Także drugi gol, który padł dwie minuty później, to bardzo mocne, precyzyjne uderzenie. Dokładnie lewą nogą przymierzył Sebastian Borowski. Zwycięstwo Konkret Team mogło być zdecydowanie bardziej okazałe. Doskonałe okazje mieli w dwudziestej minucie Daniel Jasek i Mateusz Lenarcik oraz kilkanaście sekund później ponownie Jasek. Ostatecznie mecz zakończył się wygraną Konkret Team trzy do zera, a wynik w ostatnich sekundach ustalił Jakub Płatos. W trzecim spotkaniu pierwsza dwucyfrówka w tej edycji rozgrywek. Reprezentacja Enei Wytwarzanie rozgromiła Hubala Chodków dziesięć do zera. Łupem bramkowym podzieliło się pięciu zawodników. Hat-trick Andrzeja Kalinki. Po dwa trafienia zaliczyli Andrzej Czaplarski, Konrad Kłos i Marcin Fusiek, a jedną bramkę zdobył Łukasz Anioł. Lotnicy przegrali z bez pojęcia jeden do dwóch. Dla zwycięzców trafiali Bartłomiej Obarski i Mateusz Postek. Dla Dęblina bramkę zdobył Mateusz Kosylak. W ostatnim spotkaniu Old Boys Texas po golach Jakuba Gębczyka i Artura Stronga pokonali dwa zero Fallout.
W czołówce tabeli bez zmian. Z kompletem punktów prowadzi Konkret Team. Trzy oczka za liderem jest reprezentacja Enei Wytwarzanie. Trzecie i czwarte miejsce, gwarantujące grę w półfinale, nadal zajmują Bez Pojęcia i Old Boys Texas. Tabelę zamyka Hubal Chodków. Szósta kolejka w poniedziałek dwudziestego stycznia. Rozpocznie ją mecz Kajakus Enea. Następnie Hubal zmierzy się z Lotnikami. Rywalem Bez Pojęcia będą Old Boye. Fallout zagra z Sator dziewięć dziewięć siedem, a na koniec mecz lidera z Łukawą. Na trybuny hali sportowej zapraszamy od godziny osiemnastej. Wstęp wolny. Pozostajemy przy futbolu. Do treningów wrócili piłkarze Enei Energii Kozienice. Sprawdziliśmy, jak wyglądać będzie okres przygotowawczy, kiedy i z kim zagra nasz zespół i czy szykują się duże zmiany kadrowe. Piłkarze Enei Energii Kozienice rozpoczęli okres przygotowawczy. Od poniedziałku trzynastego stycznia trenują pod okiem Marcina Pieniążka i jego asystentów Rafała Bartosiewicza i Jakuba Zolecha. Na początku trzy razy w tygodniu. Później będzie to nawet siedem jednostek treningowych. W kadrze będą zmiany, lecz niewielkie. Wiosną w Energii nie zagra Bartłomiej Janiszewski. Zainteresowanie środkowym obrońcą wyraził już Drogowiec Jedlińsk. Dopięty jest już jeden transfer. Do zespołu dołączył Konrad Paterek, który jesienią reprezentował lidera czwartej ligi Ząbkowie Ząbki. dwudziestosześcioletni skrzydłowy, mogący grać także w ataku, do Kozienic wraca po dziewięciu latach. Jako nastolatek spędził w Energii sezon dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście. Później grał w Pilicy Białobrzegi i Broni Radom na poziomie trzeciej ligi. Energia zainteresowana jest także pozyskaniem kapitana L K S-u Promna Przemysława Ostrowskiego oraz lewego obrońcy Oskara Markiewicza z Radomiaka Radom. I to najprawdopodobniej tyle w temacie zmian kadrowych. Z pierwszym zespołem trenuje liczna grupa młodych wychowanków, w sumie czternastu młodzieżowców. W okresie przygotowawczym nasz zespół rozegra sześć sparingów. W sobotę dwudziestego piątego stycznia na wyjeździe z Pilicą Białobrzegi, a pozostałe w kolejne soboty na boisku pod balonem w Kozienicach. Między innymi z Oskarem Przysucha, Warką, Podlasiem i Opolaninem Opole Lubelskie. Wszystkie spotkania zaplanowano na godzinę dziesiątą. Po rundzie jesiennej Energia jest trzecia. Do prowadzącego Mazura Karczew traci dwa punkty i ma tyle samo oczek, co druga Ożarowianka. Właśnie w Ożarowie Mazowieckim nasz zespół rozpocznie wiosenną kampanię. Celem jest oczywiście awans do czwartej ligi. Runda rewanżowa startuje ósmego marca.
Teraz coś dla sympatyków tenisa stołowego. Pierwsze w tym roku spotkania rozegrały drużyny K T S-u Kozienice. Nasza kamera gościła na meczu drugiej ligi. Rywalem gospodarzy był zespół z Józefowa. W dziewiątej kolejce drugiej ligi zawodnicy K T S-u Kozienice podejmowali I K R T S Józefów. W niedzielę dwunastego stycznia w Kozienickiej Hali Sportowej zmierzyły się trzeci i dziesiąty zespół tabeli. Rzecz jasna faworytem byli gospodarze. Do gry o szósty komplet punktów stanęli w mocnym składzie. Łukasz Grzyb, Artur Kalita, Karol Broszkiewicz i Damian Rybak. Zespół z Józefowa reprezentowali Krzysztof Czuryłowicz, Mateusz Repke, Jan Stachurski i Wojciech Ćmoch. Zatem także optymalny skład. Pierwsze gry singlowe pokazały, że niespodzianki raczej nie będzie. Choć o małe punkty trzeba się będzie trochę postarać. Na otwarcie Kalita w czterech setach pokonał Czuryłowicza, a Grzyb wygrał w trzech odsłonach z Repke. Następnie przy stołach stanęli Broszkiewicz i Stachurski oraz Rybak i Ćmoch. Szczególnie pojedynek pierwszej pary był bardzo ciekawy i zacięty. Trzy sety rozstrzygnęły się różnicą dwóch punktów. Broszkiewicz prowadził już dwa jeden, lecz musiał uznać klasę rywala. Rybak swojemu przeciwnikowi nie oddał ani jednej partii i po pierwszej części meczu K T S prowadził trzy jeden. Gry podwójne znacznie przybliżyły gospodarzy do końcowego triumfu. Kalita i Broszkiewicz po wyrównanej pięciosetowej rywalizacji pokonali parę Czuryłowicz-Repke, zaś Grzyb i Rybak pewnie trzy zero ograli debel Ćmoch-Stachurski. K T S był już niemal pewny wygranej i przypieczętował ją w kolejnej serii singli. Kalita wygrał ze Stachurskim, a Grzyb pokonał Ćmocha. Oba spotkania rozstrzygnęły się w trzech setach. W ostatnich pojedynkach Broszkiewicz przegrał zero trzy z Czuryłowiczem, zaś Rybak wygrał trzy jeden z Repke. Końcowy wynik brzmiał osiem dwa dla K T S-u Kozienice. Na dwie kolejki przed końcem pierwszej części sezonu K T S z bilansem sześciu wygranych, dwóch remisów i tylko jednej porażki zajmuje trzecie miejsce w tabeli. Kozieniczanie są już pewni gry w grupie awansowej, czyli nie grozi im spadek. Kontynuujemy wątek tenisa stołowego. Bardzo dobrze w dwa tysiące dwudziesty piąty rok weszły również trzy pozostałe drużyny K T S-u. Wszystkie wygrały swoje spotkania. W trzeciej lidze wyjazdowy triumf w Piasecznie osiem do pięciu. W piątej lidze wygrana u siebie z Kazanowem osiem dwa, a czwarty zespół także we własnej hali pokonał trzeci skład Józefowa osiem do pięciu. Oby tak dalej. I z mojej strony to już dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu serwisu sportowego na antenie Kroniki.